Cześć. My jesteśmy gdzie indziej. Nie wiem, gdzie to jest, ale to jakieś inne miejsce. I jest to o wiele lepiej niż we First Moto. O wiele. Lamborghini Aventador S V J Roadster. Kolejny S V J Roadster. I kolejny S V J Roadster. I jeszcze S K. Czy to przypadkiem nie jest ta? Nie, to nie jest przy, przypadkiem. Nie, to nie jest Revention. A, tu jest Revention. Tak, tu jest Revention właśnie. No tak, to jest Revention, prawda? Prawda? No tak, no to. Chyba tak. Ferrari osiemset dwanaście. Kolejny osiemset dwanaście. Czy to jest Aston Martin Valkyrie, czy Aston Martin Valhalla? Wiecie? Bo ja nie wiem. Za bardzo ja nie wiem. Ferrari osiemset dwanaście. Uuu, czy to jest Black Series? Kolejny. A M G G T Black Series. Dokładnie. Kolejny A M G G T Black Series. Jeszcze A M G jeden kolejny. Ja tam widzę, to stoi. Mega fury. A to, to na koniec. Kolejny A M G G T Black Series. Wow. Mm, Dobra, teraz jakieś Aston Martina. Dobra, i zrobię tak, żeby wam nie pokazać, co tam stoją. Tak, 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 tam na koniec. Za, za dobre fury tam są. Jakiś Aston Martin, jakiś Aston Martin, jakiś McLaren, jakiś Ma... A nie, to, to jest chyba siedemset dwadzieścia S. Mam rację? Nie, siedemset sześćdziesiąt pięć L T. To też jest siedemset sześćdziesiąt pięć L T. I to też. O, no, było prawie widać. O, i jak wtedy było Porsche dziewięćset osiemnaście Spider, to jest Porsche Carrera G T. Bardzo podobne, ale jednak nie. Czekajcie, bo mój tato oczywiście sobie chodzi gdzie chce. No weź chodź, bo, bo znowu mnie zgubisz jak zawsze. Chodź. Jeszcze tam idzie. E, dobra, koniec cięcia. E, idziemy dalej. Tam jeszcze Revuelto stoi. O, ja już widzę tam taką bębkę. Mam nadzieję, że to to, co myślę. A widzieliście kiedyś M dwa C S? Ja widziałam. Kilka razy nawet. Revuelto. Revuelto. Piękne Revuelto. Carbon.
Miał karbon na lusterkach gości. Dobra. Idziemy dalej. Eee, dalej mamy Brabusa. A dalej Brabusa i jeszcze nie wiecie co. Brabusa. <laughs> I G-klasę normalną. Później mamy Ferrari S F dziewięćdziesiąt. Później mamy Ferrari S F dziewięćdziesiąt. A później mamy Ferrari S F dziewięćdziesiąt. Czajcie. Yy, a to co? To nie jest. To jest czterysta osiemdziesiąt osiem Pista Spider. Hmm, wygląda jak F osiem Tributo, ale jednak nie. O kurde, to jest, to jest ten, to jest ta M M K, o której myślałam. To też jest chyba to, nie, to jest dwieście dziewięćdziesiąt sześć G T B. To jest Huracan Evo. Boże, to wygląda jak Huracan Sterrato. Naprawdę. Może to jest Huracan Sterrato. To jest Huracan Evo. Porsche G T dwa R S. Czekajcie, zobaczmy. Zobaczmy tu. A tam, tam jakiś Mustang stoi. G T dwa R S, G T dwa R S. A później G T dwa R S. O, dobra, ślepy zaułek. Później dziewięćset jedenaście Turbo S. Później dziewięćset jedenaście Carrera S. Później Porsche Cayenne Turbo G T, później Aston Martin D B X, później Aston Martin D B X i później Aston Martin D B X, a z przodu one wyglądają właśnie tak. Dobra, czekajcie, bo mój tata znowu gdzieś sobie łazi jak jakiś, jak jakiś przypadkowy gość, który w ogóle mnie nie zna. Rolls Royce, Rolls Royce i później Rolls Royce. O, a, a teraz nie uwierzycie, co to będzie. Nie, nie uwierzycie. Na pewno nie uwierzycie. No słuchajcie, chyba najmocniejsza fura. Naprawdę. Rolls Royce. Nie, no dobra. O, Range Rover S V R, Range Rover S V, Maybach G L S sześćset i Maybach G L S sześćset. Okej, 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 to wygląda bardzo fajnie. Ja w ogóle tutaj jeszcze nie patrzyłem. No, muszę się podrapać. Nie wiem, co swędzi. Hmm, mam nadzieję, że tu komarów nie ma. To jest jakiś Bentley Bentayga First Edition. Tam było napisane First Edition. Lamborghini Urus Performance. Piękny.
Kolejny Urus, kolejny Urus i kolejny Urus. Dobra, teraz jeszcze te wam pokażę. Bentley, Bentley, yy, Flying Spur, Maybach, Mercedes A M G S L i chyba i, i też bardzo dobra fura. Bardzo. M trzy C S K. Dokładnie. Dobrze słyszeliście. Tak, M trzy C S. Ja nie mogę. Pierwszy raz. M trzy C S. Jakby to było M trzy C S L, to naprawdę wow. Ciekawe, czy kiedyś bym myślał M trzy C S Competition. Ciekawe, czy w ogóle jakiś B M W, który będzie na przykład M dwa C S, M trzy C S, M cztery C S, M pięć C S i takie tam. Ciekawe, czy w ogóle zrobią Competition. Właśnie takie. Dobra, i uwaga, przechodzimy do najlepszych. U, ja tutaj to takie dobre fury, że naprawdę mówię wam. O, nawet jest jedna fura. To jest chyba, której nie było w Motors. O, a tam stoi Rolls Royce. Czekajcie. O, tam. Widzicie? Ten biały. O, Supra przyjechała. Dobra, McLaren Senna. O C. Później Lamborghini. To jest Sian? Czekajcie, to jest Sian? Czy Revuelto? Sian, okej. To jest jednak... O, Rolls Royce Cullinan. Boże, jakie tu dobre fury ja jeżdżą. Dobra, i fura, którą ja mam w Hot Wheelsie. Ale naprawdę... Co? Ej, no nie wierzę. Hot Wheels nie kłamał. Najwyraźniej. No, nieważne. McLaren Speedtail. Najszybszy McLaren na calutkim świecie. Widzicie? To jest najszybszy McLaren na świecie. McLaren Speedtail. Patrzcie. O Boże. Pagani Huayra Roadster. Piękna. O Boże, te lusterka takie. Zobaczcie sobie jeszcze. Porsche dziewięćset jedenaście. Nie, tak? dziewięćset osiemnaście Spider o nie. Porsche kolejny. dziewięćset osiemnaście Spider. I dalej mamy y, takie, takie fury, których też nigdy w życiu nie widziałem. I którą ma nawet chyba Haaland. Mówili przynajmniej. Ferrari Monza.
Ferrari Monza. I w ogóle <laughs> najdziwniejsze w tym jest to, że to jest jednoosobowe. To jest chyba, chyba, chyba pierwszy raz widzę, widzę samochód, który jest jednoosobowy. Ferrari Monza. Naprawdę. O! Nie, czekajcie. A nie, to jest Monza S P dwa. A to co za Ferrari? E, e, Monza S P I. Okej, to jest Monza S P dwa. A Monza S P dwa to jest dwuosobowe. Nie, nie wierzę. Czy to jest malowanie Golfa? Jeśli to jest malowanie Golfa, to...
Do you know what car is this?
Uh, this is a Ferrari Monza.
Also, S P two.
Yes. Tam pan nie pytał się. Albo nie wiedział, albo po prostu się nie pytał, czy ja wiem. To jest Ford G T. Już myślałem, że to malowanie Golfa, ale jednak nie. Ale i tak, to malowanie jest takie czyste i piękne. No i słuchajcie, ko, ko, ko ten... A, jeszcze jedne. Jeszcze jedno. Już, <laughs> już wiem, co to za Aston Martin. To po prostu D B S. <laughs> Nawet nie zauważyłem. I to też. Dobra, to koniec.